TVG-9 Józef Piłsudski. No, ostatnio jest dużo dyskusji na temat tej postaci. Jest no nawet jakby jakaś moda na krytykowanie tej osoby. No, kiedyś była krytykowana przede wszystkim przez komunistów, dzisiaj także przez prawicę i tą narodową, i tą, no powiedzmy, uperowską. No, zwłaszcza Korwin go nie lubi. No i jak się przyjrzeć osobie Piłsudskiego, to pewnie można znaleźć różne wady, można znaleźć ich pewnie wiele, ale mimo wszystko był to według mnie gość. Ja tak już na 100% do tego wniosku doszedłem, kiedy przez krótki czas pracowałem w tej administracji rządowej, kiedy zobaczyłem to gówno tych gości sprzedających się, trzymających się stołków, a nawet tych nielicznych porządnych, którzy jednak no byli dupami wołowymi, nie mieli tych jaj co Piłsudski. I właśnie stwierdziłem, że taka osoba z jajami byłaby dzisiaj naprawdę potrzebna. Przede wszystkim no ten no, były socjalista, czy nie były, to można dyskutować, ale on postanowił się skupić na tym, co uznał za imponderabilia, czyli za to, co dla Polski najważniejsze, i starał się skupiać wokół tego wszystkich. No a jego program był krótki, jeśli chodzi o politykę wewnętrzną: bić kurwy i złodziei. I ja jak najbardziej się pod tym programem podpisuję. Jeśli chodzi o polską politykę zagraniczną, no też miał moim zdaniem dobrą wizję, wizję Międzymorza. To znaczy najpierw koncepcja to była federacyjna wskrzeszenia dawnej Rzeczpospolitej jako federacji, ale Piłsudski był nie tylko wizjonerem, ale i pragmatykiem, kiedy stwierdził, że już te narody byłej Rzeczpospolitej zaczynają dojrzewać do tego, żeby stworzyć własne państwa. Jakby zmodyfikował tą koncepcję na koncepcję Międzymorza, czyli bloku państw.
No a kiedy okazało się, że jednak no, te narody jeszcze nie są do końca dojrzałe do tego, no i niestety w samej Polsce jego koncepcja nie jest zrozumiana i no, przegrała, no to realizował koncepcję swoich przeciwników, czyli koncepcję inkorporacyjną. Także nie był jakimś chorym dogmatykiem, tylko pragmatycznym politykiem. Także myślę, że w dzisiejszych czasach bardzo brakuje takiej osobowości jak Józef Piłsudski. I no dobrze by było, żeby chociaż jego duch nam towarzyszył. Także powstrzymajmy się może z takim potępianiem w czambuł Józefa Piłsudskiego i proszę to nawet tych, którzy mają poglądy no, bardziej do jego oponenta <laughs> Dmowskiego zbliżone, żeby dostrzegli, że był to naprawdę polityk z jajami i dla Polski wiele zrobił dobrego.